Mowa. Właśnie. Dobra, Lili, musisz nam wyjaśnić, o jaki magiczny przedmiot ci chodzi. Właśnie, bo ja nie wiem. Jak to nie wiesz, o co chodzi? Twoja niebieska spódniczka z serduszkiem. Ona świeci na twoim ciele. A skąd ty to wiesz? Nakryłem cię, jak to robisz w szatni. To robiłaś w szatni? No teraz ją tylko ściągnęłam, musiałam ją ubrać. Ojej. Musisz mi ją oddać. Albo jak cię odnajdę w jednym momencie, nie będziesz już żyć. Ale... Laila! Laila! Widzę, że zwiała. Nie odda mi? Przesuń się trochę. O nie, trzeba iść do nich. No. Ja zawsze ostatni. Dobra, Laila, oddawaj mi tą spódniczkę. Nie, nie oddam ci jej. Widzę, gdzie ona leży. Tam, za tobą. Nie dam ci jej. Nawet nie waż się tam iść. Odważę się. Zostaw tą spódniczkę! Przypilnujcie jej, ja ją schowam. Okej. Nie możesz zabrać tej spódniczki. Właśnie. A właśnie, że mogę. Słuchaj, naprawdę nie zabierzesz jej tej spódniczki. Zabiorę i mnie zostawcie. Zostawiłam gdzieś spódniczkę. I nie pójdziesz tam. To się jeszcze okaże. Daj mi przeszukać podwórko. Nie! Bo ona nie jest na podwórku. Więc możesz iść. Jeśli ty jej nie oddasz, to po twoim życiu. Otwórz, drzwi są otwarte. Idź. Do widzenia. Do widzenia, Lili. I co ja teraz zrobię? Nie dam jej tej spódniczki. A w ogóle co się stanie, jak oddasz jej spódniczkę? Właśnie. Co się stanie? Jeśli założy ją ktoś nie z mojej rodziny, ona nie jest z mojej rodziny, to stanie się... Co się stanie? No właśnie, co?
Niestety. Wezwie do nas jakąś złą królową, oj, przepraszam, złego króla i kogoś w tym stylu. I to stanowi zagrożenie dla naszego państwa. Wielkie zagrożenie. Co? Nie możemy jej oddać. Ale ona może sobie to w każdej chwili zabrać sama. No fakt. A więc trzeba będzie... Ha, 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 ha. Spódniczka jest tylko moja. Lili, co ty tutaj robisz? Trzeba ją złapać, zanim ją włoży. O nie. Gdzie ona jest? Tam. Teraz ja jestem ostatni. Zostaw to. Ani mi się śni. Idę ją założyć. I co teraz będzie? Zaraz będzie zagrożenie dla naszego państwa. Trzeba to będzie przeżyć. Chodźcie. Laila, nie dam rady. Właśnie. Jakoś trzeba dać radę.